Just wondering. Mama, I got dizzy because of the
Mhm.
nine. I also
<laughs>
My blanket's better than all of us.
Wow. From here. Zakończyliśmy właśnie zakupy w sklepie Moshi Moshi. Bardzo fajny sklep. Wszystko kosztowało naprawdę niewiele, bo to takie były ceny, wiecie, czterdzieści batów, dwadzieścia batów i tak dalej. Kupiliśmy też kilka ciuchów trochę droższych, po tam dwieście batów. No i w sumie jak się uzbierało, co do tego czego wyszło dwie duże siatki i aż trzy tysiące dziewięćset batów. Ale dzieci, cała nasza e, urodzinowa piątka kupiła sobie wszystko, co, co im się podobało, do e, gumki, kredki, e, różne rzeczy do szkoły, plus jakieś tam ubranka, długopisy i tak dalej, więc myślę, że bardzo udane zakupy.